Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
Ale piękna pogoda. Może czas na dwa kółka się przesiąść? A na chuj jak jest polówka.
Siema, szwagier.
Cześć. Swojej polówki dla Antka to nawet na trzeźwo nie dałbym pokierować.
Kurwa. O.
No i po polówce.
Luzik, szwagier. Siema, szwagry i szwagierki.
Cześć! Witamy Was w kolejnym odcinku Making of, w którym zobaczycie niewykorzystane sceny, jak kręciliśmy szwagry zabawne historie.
I dodatkowo, którym palcem szwagier odblokowuje prywatny telefon.
No, tylko ja blokuję telefon, kurwa.
Ty kurwa jakimś kurwa serdecznym palcem odblokowujesz.
Nie, ja bym środkowy.
Odblokuj kciukiem.
Kurwa, jak ja z lewej strony, jak ja mam w lewą rękę tylko przypisaną. A co, ty kurde prawą, tako?
No.
No to kurwa spójrz na mojego kciuka, żaden czytnik tego nie odczyta.
Kurwa.
Palcem Shreka, jakby kurwa miał wprowadzony, to już bym nie odblokował telefonu, kurwa.
Tam kurwa linie papilarne co tydzień się zmieniają, nie?
Pierd... No.
Dobra. Ty, szwagier, ja przemyślę sprawę.
No.
Polejesz? Chuj tam, ty nie musisz pić. Ja opiję twoje prawko.
A, no i dobra.
No to dawaj.
Masz.
O skurwesyn, końcówkę? Z czym do ludzi? Spierdalaj. Chuj, daj to końcówkę, bo kurwa w domu się nudzę.
Ty, daj końcówkę, jak chcesz, to dyks mam zaczęty. Ścianę, ale ja tylko tego tworzę i tak od razu podnoś strumień.
No to dobra, no.
To możesz spróbować gdzieś tu, wiesz, na ten.
Nie, no to...
Mów kiedy.
Teraz. A ty miałeś coś powiedzieć, czy nie?
Nie.
A, no to dobrze. <laughs> Co, fajnie, nie?
Nie wiem, patrz teraz.
Zajebiście. Jak widzicie, ten making of poszedł z naszego tutaj nowego studia, nowego wystroju.
Właśnie tutaj nadawaliśmy odcinek specjalny live. To była sobota. Dziękujemy wszystkim, co byli z nami. A ten odcinek jest dostępny dla naszych wspierających. Link jest w opisie.
Tak, ty też możesz zostać wspierającym. Wejdź tam w opisie i zobacz, o co chodzi. Nie będę pił, bo kurwa całe piwo wypiję. Jeszcze raz.
Obiecaj.
Tyle czasu śmieci wynosisz?
A co to moja wina?
Szwagier strzela. Czekaj, kurwa. No.
Haha, wreszcie!
Nie, haha. Tak wreszcie mogę się spotykać z kim, bez śmiechu nawet.
Okej. Wreszcie mogę się spotykać z kim chcę.
Nie.
Ale ty poważnie mówisz, się uśmiechaj, się ciesz.
Się cieszysz.
No.
Ty wygrałeś w totka.
Okej.
No, gdzie zabawkę super masz, no.
Wygrałeś deskorolkę czy coś, no. Wreszcie!
Okej. Wreszcie mogę się spotykać z kim chcę, nawet z dwiema naraz. Wreszcie mogę się spotykać z kim chcę, ale nawet na dwiema rana.
Powoli powtórz. Podoba mi się nasza sąsiadka. Muszę się... Tak z uśmiechem, tak. Podoba mi...
Podoba mi się nasza sąsiadka.
Powiedz małemu życiową prawdę.
No, no.
Młoda za życia, <laughs> po śmierci brzydką się stanie.
Dobra, no. Kurde, musiał akurat w Mariolce się zakochać? Muszę mu jak... Muszę mu ją, kurwa, nie, te muszą mu ją chujowe, no.
Powiedz młodemu życiową prawdę.
No, no.
<laughs>
<laughs> Ja patrzę tu, jak ten, tu co na klacie się robi, ty kurwa, nie trepanacja, tylko te otwarcie
Bypassy to główna nauka na ukraińsku.
klatki piersiowej.
No i odciski swoich palców i nawet swoje DNA wczoraj wysłałem do naszych patronów, więc zaglądajcie do skrzynek, bo tam idzie do was przesyłeczka i za granicę też.
A teraz zobaczycie szwagra o dwóch twarzach. Jak powiem, to małe. <laughs> Wiesz, o co chodzi, czy nie? Bo ty siedzisz tak o połowę, widać.
To mi się wydaje, że z drugiej strony
Po co to się uśmiechać? U szwagry jedna strona pracuje, druga odpoczywa.
jak u wieloryba, nie? Jak jedna połowa śpi, druga obserwuje.
No, tak chuj. Może mieć nawet zamknięte oko, kurwa. A ta uśmiechnięta i chuj. Pierdolisz.
No i dobra.
Szwagier. Paraliż wziął pół twarzy.
Paraliż. Tak! Zapomniała kurę, jak pisklęciem była. Na pewno. <laughs> Kurwa, czuję, że morda się przykrzywia.
Ale to dobrze, to takie szwagrowe.
Paraliż, kurwa, na drugą stronę. Tak! Zapomniała kurę. <laughs> Się schował.
Dobra, jedziesz, no.
Tak! Zapomniała kurę. <laughs> Się trzepie.
Widać?
Kura, kurwa.
Jesteś alkoholikiem.
Antek. Nie. Ja jestem wampirem. Jak w nocy nie pierdolnę, to dnia nie przeżyję.
Kurwa. Dobre było, tylko ja się zaśmiałem, kurwa, no.
Czasu, pieniędzy lub okazji.
O, to.
A my wszystko mamy.
To. Kurwa, się weszłem za szybko, dobra. Szybciej, przerywaj może.
Ja wiem, ja chcę popatrzeć.
Gadasz głupoty. Byłem w bezrobociu, Płana ściaczu jest pusta. Płana. No co to kurwa za ludzie? <laughs> A to moja stara żona. A co ty nowo masz?
A jeśli ty masz problem z alkoholem, to zapraszam. Skuteczność 100-procentowa.
Spawacz, bardzo barwna postać. Się spodobała dla was? Dzięki, Dariusz, za pomoc przy nagraniu.
Spawacz pochowany, ale czy nie żyje? To jest tajemnica świata. Wszystko kiedyś wyjdzie na wierzch.
A teraz będę musiał cię zapiąć.
Ale to jest konieczne?
To jest dla twojego bezpieczeństwa. Ho, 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 ho.
Panie... Już? Popchnij mnie, żeby ja...
O, i tak miało być.
Kurwa. To jest dla twojego bezpieczeństwa. Ho, ho, ho. Kiedyś zawsze mamy pytałem, mamo, kiedy obiad? Jak ziemniaki się ugotują. Kurwa. He, he, he. Jeszcze tak napalonego gościa to w życiu nie widziałem. 3 dni pod rząd do mnie przychodzi.
Mi się wydaje, że jak ty tu będziesz, to tak już tam wiesz. O. I on wtedy.
No. No, ale to zła ostrość jeszcze, bo my tu gdzieś będziemy stać. Cicho. Coś burczy. Czekamy czy gramy? Szwagier na wszystkim się zna, wszędzie był, wszystko widział i nawet pracował w najstarszym zawodzie świata.
W jakim zawodzie szwagier nie pracował? A przy okazji dziękujemy dla Krzycha za rolę Cześka. Fajnie wypadłeś.
Ja więcej o tym zawodzie nie będę zdradzał. Kto nie widział, niech obejrzy.
Srać.
<laughs> Stać!
No.
No kurwa, to po naszemu by było.
Gdzie wy to chowacie? Wyciągać wszystko z kieszeni.
Czesiek, ale my nic nie mamy.
Wiem, że macie. Teraz z powrotem to?
Będziesz pakował. <laughs>
No tak, bo nic nie znalazł.
Fabrykę kurwa rowery napierdala.
No. Kurwa, aż mi w ucho coś tu.
Mnie tu nigdy nie było.
No i dobrze jest. Chuj, lepiej nie będzie. <laughs> Już kurwa chochlik się pierdolę.
A skąd ty tyle ostrzałek masz? Dziadek skądś przyniósł, nie?
Bo ja lubię mieć ostre noże w domu.
Pierdol.
Antek, ja mam za miękkie serce. Muchy bym nawet nie skrzywdził.
Ale zapierdolił, aż w oczy się przymknęły.
Co ty tu kurwa robisz?
A, co, to tak?
Co?
A, dobra. Siema, szwagier. A ty nie masz co wypić.
Ale oni tego nie widzą.
A na dziś to tyle.
Dzięki, na razie, cześć.
Na razie, cześć! Zabiję ci matkę na M.
Spoko, szef.
Wszystkich kurw.
Bo to suki były. A zabiły mnie wszystkich, bo to suki były.
Kur... Dobra, no. You talking to me? You talking to me?
Ja talking to ci, żebyś się brał do roboty.
Spoko, szefie. Zlecenie przyjęte. Lepiej, kur...